Jak coś to co, znowu nie sam.
O!
No i żeś nas cofał.
Ten ciągnie w to, a ja z powrotem. Czekaj.
Już wróciłeś?
Już się nagrywa.
O nie!
Dawaj.
Do roboty! Po co mam was?
Tomek, weź stań.
Do zaprzęgu! Uuu. Cieplucho. Ja wam zaraz dam.
No.
Do zaprzęgu powiedziałem.
Podejdź, bo nie wiem, czy widać.
Jesteś niedobry.
A ciebie będzie widać? Stań tam.
Wicia! Co ty tutaj?
Ju.
Poszły! Poszły! Dawaj. Gdzie leziesz? Puść tu! Gnoju ty jeden, ja cię wychowałem!
Oglądaj tam się z tyłu.
Ja cię wychowałem na takiego konia! Zaraz, czekaj! Dobra, dalej. Jedziemy!
Ła, kurwa.
Co to ja tak wychowałem cię?
Dobra, starczy z tego.
O! Przewoźnica się zaczepi.